Jeszcze innym rodzajem przedmiotu, który dałem początkującym z trybu edycji do modelowania, był taki prosty kubeczek do kawy. Kubek do kawy można zrobić w ten sposób, że do sceny dodaję cylinder, następnie wchodzę od razu do trybu edycji i podnoszę go do góry, tak żeby się wydawało, że cylinder stoi na siatce. No i teraz wystarczy tylko to dolne kółko lekko pomniejszyć i uzyskuję profil takiego kubka. Ten kubek może być mniej lub bardziej nachylony, ale raczej powinniśmy dążyć do tego, żeby on przypominał to, co jest rzeczywiście w tych automatach z kawą. A więc tego typu cylinder mam na wejściu. Mogę od razu ustawić shading na Auto Smooth i teraz trzeba dokończyć kilka rzeczy, to znaczy dodać takie wklęsłe denko i zrobić taki fajny rancik dookoła. A więc w trybie edycji zaznaczam tylko dolną ścianę. Naciskam teraz I, żeby zrobić inset. Wybieram sobie taką grubość papieru, na przykład jak tutaj, a następnie extrude i ekstruduję do góry ileś tam. Gdzieś tyle wystarczy pewnie. Tak samo można zrobić dokładnie na górze. A więc zaznaczam teraz górną część, robię inset do mojej grubości papieru. Gdzieś tyle. No i teraz należałoby zrobić ekstruda, ale to zrobię w widoku od przodu ortograficznym i w widoku siatki. Extrude, teraz ciągnę w dół, mniej więcej wiem dokąd, to będzie gdzieś dotąd. I tutaj już teraz widzę, gdzie należy zamknąć dno, jak pomniejszyć, więc ustawimy to jakoś tak. Jednocześnie mogę też skorygować wysokość tego dna, którą mam tutaj. Mogę podnieść wyżej trochę, trochę rozciągnąć, tak aby rzeczywiście dostać przekrój rzeczywistego kubeczka. No jest jeszcze jedna rzecz, którą warto mieć, to znaczy tutaj te krawędzie chciałbym przeciąć na tej wysokości mniej więcej i wyprostować tą dolną część. A więc naciskam kontrol R, zbliżam się do zewnętrznej krawędzi, wtedy widzę, że ta żółta kreska pokazuje mi miejsce rozcięcia. Teraz klikam, ściągam tę krawędź gdzieś na sam dół, klikam po raz drugi. I teraz to, co tutaj jest, to jest to moje miejsce, w którym mój kubek powinien przestać się jakby zachowywać tak, że będzie taki ukośny. Więc tą dolną część mogę zaznaczyć i ją delikatnie rozskalować. To samo mogę zrobić też z tą częścią w środku tutaj. Jak rozskaluję, to mam teraz efekt tego typu. Zobaczcie. Ok, grubość kubka już jest zrobiona, dno już jest, pozostał tylko ten taki mały brzeg, który jest troszeczkę bardziej szeroki. Myślę, że ten brzeg najprościej będzie zrobić w taki sposób, że po prostu dobuduję dodatkową geometrię na tym pasku i tyle. A więc kontrol R, rozcinam tę ścianę, ciągnę gdzieś do góry tutaj. I teraz te ścianki, które tutaj są, należałoby zaznaczyć w trybie ścian. Wciskam trójkę, zaznaczam pasek z tych ścian, mam coś takiego. I teraz to należałoby wyekstrudować. Wystarczy tylko wziąć Alt E i wybieram sobie Extrude Manifold. Zobaczcie, że tutaj to nie za bardzo działa. Być może wybrałem złą opcję, więc teraz naciskam Escape i skaluję Na przykład w ten sposób. Ok? Mogę tak zrobić, najlepiej byłoby Shift Z wcisnąć, żeby nie wprowadzać dodatkowego zakrzywienia. Więc mogę zrobić to w ten sposób i teraz jeszcze raz zrobimy coś takiego jak Alt E. I teraz wezmę to normalnie, zrobię tak, że Extrude Along Normals powinno być lepiej. Od razu zobaczcie, mam coś takiego. Więc teraz mam taki brzeg zrobiony, podobny troszeczkę do doniczki jakby. Ale to nie jest jeszcze to, co mi chodziło po głowie. Myślę, że to teraz należałoby zaznaczyć w taki sposób, że na dole mieć taki pierścień i to też delikatnie ekstruduję. To mi tworzy taki nawis jakby, tego typu zaokrąglenie. Oczywiście można to zrobić inaczej. Ja zrobiłem to ekstrudami. Nie ma większego powodu, żeby się tym przejmować. I teraz to, co tutaj jest, mogę teraz podnieść delikatnie. Ten pierścień zaznaczyłem, podnoszę go do góry. Teraz przełączę się do trybu krawędzi. Dwójką wybieram ten tryb. Tę krawędź mogę podnieść troszeczkę do góry. Ta, która jest tutaj, mogę ją troszeczkę rozciągnąć. W widoku od przodu mogę ją również podnieść do góry, tak żeby się wydawało, że tutaj jest mniej więcej zaokrąglenie. No i już, i w zasadzie jest gotowe wszystko. Tak to wygląda. Żeby to teraz ładnie wyglądało i żebym mógł sprawdzić, czy rzeczywiście prawidłowo jest ta cała geometria, warto dla pewności dodać modyfikator Subdivision Surface. Dodam go z poziomem dwa, czyli kontrol dwa. No i widać, że ładnie się wszystko wygładziło, z wyjątkiem tej jednej rzeczy tutaj. Więc to by trzeba było poprawić i jednocześnie w dnie widzę, że powstało coś straszliwego. Aby to naprawić, wyłączę chwilowo Subdivision Surface i teraz potrzebuję tutaj dodać jeszcze jedną pętlę z wierzchołków, albo nawet dwie. Wciskam kontrol R, jadę z tą pętlą gdzieś do samego dna, na przykład gdzieś dotąd. I tak samo jeszcze raz kontrol R i robię tutaj takie ograniczenie od góry. Tak samo zrobię na zewnętrznej ścianie, czyli kontrol R, podnoszę to do góry gdzieś tutaj, kontrol R i podnoszę to do dołu, znaczy opuszczam to do dołu gdzieś tu. Tak samo powinienem również dodać takie dwie pętle tu na tej nóżce i to zrobię tak na dość, powiedzmy sobie, ostry sposób. Tak samo tu w środku. Te pętle dodatkowo będą mi wyznaczały krzywizny. Teraz zobaczcie, co będzie, jak włączę ten modyfikator. Tak. One pozwalają trzymać cały ten kształt w jednym miejscu. W tym sensie, że zachowują płaską krawędź pomiędzy. No i teraz mam kubeczek. Tak można by to było zrobić po to, żeby on wyglądał ładnie. I oczywiście znowuż można wykorzystać ten workflow, w którym robicie samą obwiednię takiego kubka. Na przykład coś takiego, narysuję to trochę nieudolnie, o tutaj tak, tego typu. Ta obwiednia, gdybym ją teraz obrócił za pomocą modyfikatora screw, ona również by mi wygenerowała kształt takiego kubka. Oczywiście to jest jeden ze sposobów. To było zrobione całkowicie w trybie edycji.